Co z gospodarką mieszkaniową? Niektórzy czekają na mieszkania po piętnaście lat, a inne kamienice, budynki popadają w ruinę. Jaki ma pan pomysł na rozwiązanie tej sytuacji?
Dziękuję bardzo, witam Państwa serdecznie. E, tak jak moi przedmówcy wspomnieli, te wszystkie tematy się ze sobą wiążą, bo bezrobocie wiąże się bezpośrednio również z możliwościami mieszkaniowymi mieszkańców. Szanowni Państwo, oczywiście to, co zapisaliśmy w programie, bo problem wyjeżdżania z Bytomia dotyczy głównie ludzi młodych. Ludzi młodych, którzy mają jedno bądź dwójkę dzieci i nie potrafią znaleźć tutaj pracy i mieszkania. I ja oczywiście nie będę tutaj wymyślał nic nowego, bo musimy skupić się przede wszystkim na tym, aby ludzie do trzydziestego roku życia, mający co najmniej jedno dziecko, mieli tutaj możliwość dostania mieszkania i chcieli tutaj zostać i płacić podatki. I to, co mówiliśmy o inwestorach i o miejscach pracy, chciałbym jeszcze uzupełnić o pewien wątek, o którym tutaj jeszcze nie wspomniano. My przede wszystkim musimy zahamować to, aby dzisiaj nie tracić miejsc pracy, które są. Szanowni Państwo, no niestety wygląda to tak, jak wygląda. Jesteśmy już przy blisko dwudziestoprocentowym bezrobociu. Sytuacja w kraju i na świecie jest bardzo trudna. W związku z tym musimy robić wszystko, by zadbać o lokalne firmy i o lokalnych przedsiębiorców. Stąd też pomysł na to, aby jednak przeprowadzać jak najczęściej akcje Zamawiam i kupuję w Bytomiu. I nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o, o, o gminne jednostki czy też spółki, ale o wszystkich bytomian, abyśmy powalczyli o to, żeby w Bytomiu były sklepy, żeby w Bytomiu były zakłady usługowe, żeby ludzie chcieli tutaj prowadzić biznes i żeby chcieli zatrudniać bytomian. I to, myślę, wspólnie propagując taką ideę, jesteśmy w stanie osiągnąć. Dziękuję bardzo.
Proszę pana, z pustego Salomon nie naleje i pan też nie. Niech pan na swoich billboardach nie obiecuje ludom, ludziom cuda.
Ale bardzo prosimy o pytanie.
Ale to miało być pytanie.
Pytanie. Konkretne pytanie.
Pytanie, skąd pan wziął receptę na uzdrawianie Bytomia?
Tak.
Bytom, Bytom jest chory nie od dzisiaj. Kto panu dał tą receptę?
Dziękujemy za zadanie pytania.
Dziękuję Pani serdecznie za pytanie. Oczywiście nie mam na drugie imię Salomon. Na billboardach, nie wiem, czy Pani widziała akurat moje billboardy, bo na nich nic nie obiecuję. Odsyłam Panią do mojego programu wyborczego. Dziękuję. Szanowni Państwo, Abraham Lincoln kiedyś powiedział, że każda praca jest do wykonania, jeśli ją tylko podzielić na małe odcinki. Jak widzieliście zapewne w moim spocie wyborczym, dawna potęga Bytomia została zachwiana. Ale Bytom jest miastem ludzi dzielnych, mądrych i wytrwałych. Jeśli postawicie na mnie w tych wyborach, to wszystko jeszcze jest możliwe. Bytom może być znowu potęgą i możemy być dumni z tego, że tu żyjemy i pracujemy.